Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego, czyli już drugiego odcinka serii Pokemon Pitch Black Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku rozpoczęliśmy jakże emocjonującą przygodę w Nuzlocke'u, w Pitch Blacku. Myślę, że te emocje będą sięgały zenitu do końca tej serii. Myślę, ba, jestem o tym przekonany, że emocji tutaj nie zabraknie. Zresztą sami to stwierdziliście podczas premiery pierwszego odcinka, gdzie dziękuję wam naprawdę bardzo serdecznie za odzew, bo bardzo fajnie się ten odcinek przyjął i mam nadzieję, że każdy kolejny odcinek równie dobrze będzie się przyjmował na moim kanale. Ja już nie przedłużam, wracamy do rozgrywki. Na samym początku odcinka oczywiście zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza z imionami dla Pokemonów, które sobie tutaj ładnie łapię. Jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Pokemonowa Planeta, trener Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. A tymczasem możemy przejść już śmiało do Team Recapu. Moje Pokemony są ładnie wytrenowane. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Bogdan na poziomie 14 z abilitką jakże przepotężną Contrary i z atakami Tackle, Leer, Vine Whip i Wrap. Kolejnym Pokemonem jest Kamil na poziomie 14 z abilitką Rattle i z atakami Tackle, Howl, Sand Attack i Bite. I ostatnim Pokemonem jest prześwietna Sara na poziomie 14 z abilitką Pick Up, trzymająca Great Balla, bo sobie znalazła dzięki właśnie tej owej abilitce, ale zobaczcie na jej statystyki ataku fizycznego, to będzie po prostu przepotężny Pokemon. Szkoda, że tylko ten speed będzie miała zmniejszony, ale niemniej jednak, no oby przetrwała jak najdłużej i ataki takie jak Leer, Tackle, Other Sloth i Bite. Także tak się przedstawia moja drużyna. Wezmę sobie, zabiorę tego bola. I możemy iść dalej. Potion, fajnie. Purrloin. Dziękujemy. Idziemy do pierwszej walki w tej grze. Czy w tej grze? W grze już mieliśmy pierwszą walkę, ale w sensie w tym odcinku. Vine Whip, Bite, kolejny Vine Whip i pięknie. Boguś sobie dał radę. Send something. Co ona może wysłać? A może niech każdy sobie troszeczkę pod expi, niech pójdzie Sara. Użyjmy Tackle. Ła, właśnie o tym mówiłem, te statystyki ataku są nieziemskie, po prostu nieziemskie. Aha, tamten będzie mnie uczył, jak przeskakiwać. Ale ja podziękuję za coś takiego. Dobrze. Tu będzie walka? Tak, bardzo fajnie. I Purrloin. No dobrze, skoro Purrloin, znowu się będziemy bawić Vine Whipem. Okej. Send something. Co możesz wysłać? Dobrze, niech idzie Sara po raz kolejny. Sentret. No to quick attack, ok. Tackle, no <laughs> nie pozostawia tutaj żadnych złudzeń.
No muszę iść tu przez trawę, choćbym nawet bardzo tego nie chciał. Ale dobra, idziemy. I kolejnym Pokemonem jest Lillipup. Bardzo fajnie. Użyjmy Vine Whipa. Tackle, kolejny Vine Whip. Aha, i tylko Lillipup. To dobrze, to tak to się możemy bawić. Aha, tutaj tylko Cut. Przejście mamy dzięki Cut, ale to na razie sobie podarujemy. A, tu będą te przedmioty. Dwa Potion i co tu jeszcze? Pokeball. Okej. Skoro tak, teraz powinna być ta walka właśnie z Bianką. O, hi Dimitri. Właśnie ja sobie... Moment, bo muszę niestety odpisać mojemu bratu. Dobra. Hey, listen, let's have a Pokemon battle. No dobra, please. No, masz rzadkiego Pokemona dostała od mamy. Ja się spodziewam, co to może być za rzadki Pokemon. Bo nie ukrywam, że... O, a propos właśnie. To jest ten rzadki Pokemon, którego się spodziewałem, bo oglądałem, przyznam się, oglądałem pierwsze dwa odcinki u Judiego, żeby sobie przypomnieć, jak to tutaj wyglądało na początku, by się czasem nie naciąć. A wiecie, no najważniejsze wystartować w miarę dobrze, to potem już będzie ok. Psybeam, oła. Dobra. Użyjmy tackle. Dobra. Oran Berry. Kolejny tackle. Dobra. Nie wiem, co to dało, ale... Oran Berry. Ej, czemu ja się tak leczę cały czas? Czemu ja się cały czas tak leczę, ej? Co ja cały czas znajduję Oran Berry? Ghost type teraz mam. A on ma Ghost type. Dobra. To jak masz Ghost type, to ja użyję Bite. Steel type. Dobra, to użyjmy jeszcze raz Bite, chociaż teraz będzie ciężko. Dark type. Dobra, Tackle. Potion, really? Co za głupie przedmioty masz? Steel type z powrotem. Tackle. Dobra, jest. Mamy to. Mamy to. Fucking shit. Ile to się człowiek musiał namęczyć z głupim Porygonem, ale właśnie w tym jest rzecz, że ja sobie zespoilerowałem troszeczkę. 200 IQ, naprawdę 200 IQ. Zespoilerowałem sobie troszeczkę u Judiego i jak to może przebiegać ta walka. Dlatego wiedziałem, że mogę się spodziewać Porygona. I dlatego też się spodziewałem, znaczy postanowiłem podtrenować Pokemony na przynajmniej ten 14 poziom, że on tam miał chyba 15 na starterze. Więc niemniej jednak ja troszeczkę słabiej do tego podszedłem.
Się słabiej, odważniej, o! Może w ten sposób. I Vine Whip, pięknie, mamy to. Najważniejsze, że pierwsza walka... Znaczy pierwsza, no to już nie pierwsza, ale walka z Bianką. Najważniejsza w dzisiejszym odcinku, tak faktycznie. Jest już za nami i udało się bez straty Pokemona ją ładnie przejść. Ale dobrze. Z racji tego, że doszliśmy do kolejnego miasta, pozwiedzamy sobie je na spokojnie, ale również oprócz zwiedzania będziemy mieli tutaj jeden ładny, znaczy counter, nie tyle, o, Great Ball, bardzo fajnie. Nie tyle counter, co darmowego poka będziemy mieli i będziemy mogli sobie potem jeszcze tam złapać poka, więc będziemy na plus, ale żeby tam złapać Pokemona, najpierw trzeba będzie w ogóle... Czemu łazisz? Czego łazisz? A, nicknames, dobra. Trzeba będzie najpierw sobie ładnie pokonać lidera. A to, jak wiemy bądź nie wiemy, nie będzie należało do najprostszej rzeczy. Ja już się tego boję. Moje Pokemony kompletnie jeszcze się do tego nie nadają, też dlatego walkę o odznakę sobie zostawię prawdopodobnie na następny odcinek. Ja nie będę pędził. Dusk Ball, bardzo fajnie. Nie będę pędził specjalnie na łeb, na szyję, tylko po to... A, jeszcze tu będzie walka z Cherenem, no tak. Zanim walka z liderem, to jeszcze z Cherenem. Nie będę pędził na łeb, na szyję, tylko po to, żeby nie wiadomo jak gonić, bo to na dobre nie wyjdzie, kochani. Jak to mawia stare polskie przysłowie, jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Dlatego no warto, mi się wydaje, troszeczkę wstrzymać lejce i dobra, już idźmy na górę. Wstrzymać lejce i się troszeczkę ogarnąć ładnie, podekspić Pokemony. Ogarnąć je na tyle, żeby były w miarę możliwości do użytku podczas walki o odznakę. Myślę, że lider będzie miał chyba maks na 16 poziomie. Nie więcej. Ale dobrze, zanim w ogóle pójdziemy do walki z Cherenem, idźmy sobie do Dreamyardu. Ogarnijmy sobie tu A, fajnie jeszcze, że nie wyleczyłem Pokemonów. A, Dimitri, Dimitri, a tam są walki, więc się ogarnij. Dobrze. Pokemony wyleczone. I okej, to mamy tak. To mamy tak. Dobrze. I teraz możemy sobie śmiało iść do Dreamyardu. Tu będą chyba dwie albo trzy walki, już nie pamiętam dokładnie.
Niemniej jednak nie powinny one nam aż tak bardzo sprawić problemów. Na przykład Sara sobie świetnie tutaj radzi. Take down. To ma recoila, więc ja nie będę ryzykował tutaj recoilem. Send something. Niech idzie Kamil. Kamil jeszcze dzisiaj nie walczył. Tackle. No w sumie bite jest bez sensu na Pokemona typu ciemność. No i pięknie, Purrloin pada. A zostańmy. Audino! O, będzie fajny, darmowy exp. Bardzo fajnie. Ciekawe, ile za Audino? 699 expa! Ale żeś Kamil trafił, naprawdę. A, myślałem, że to trochę więcej będzie, ale już 15 poziom to i tak jest dobrze. Dobrze, może na pierwsze miejsce niech idzie Bogdan. O, Sara znowu coś ma. To tym razem? Super Potion, bardzo fajnie. A w ogóle ten Oranberry mnie rozbawił mnie wręcz. Co chwilę się leczył Oranberry. Dobra. No Bogdan też za chwilę 15 poziom, więc o, no już w sumie. Więc nie ma tragedii, kochani, nie ma tragedii. Jednak opłacało się troszeczkę podekspić Pokemony przed odcinkiem. Fakt faktem spędziłem trochę czasu na tym. Ale jednak moje Pokemony chociaż są w miarę do użytku w walce. O, jeszcze pięknie. Bogdan ewoluuje. Nie wiem, chyba abilitka mu się nie zmienia po ewolucji. Czy zmienia mu się? To jest hidenka, więc nie wiem w sumie, ale chyba nie. Servine. Czego się nauczysz? Niczego? A szkoda. No ale już Servine to jest Servine. Cały czas ma kontrary, więc fajnie. Mi się wydaje, że chyba nie zmienia. Chyba nie zmienia. Tak, to ty dajesz tego Pokemona, czyli dwa tylko są. Panpura, czyli wodny Pokemon. Bardzo fajnie w sumie. Bardzo fajnie. Jeszcze samiec. A z tego co wiem, to daliście mi dosyć sporo imion dla właśnie samców. Więc sprawdźmy. I na kogo wypadnie na tego Benz? Może niech będzie propozycja użytkownika UB2137. Nazwę go Schlagen. Tak po niemiecku trochę Schlagen. Schlagen. Będzie Schlagen, ok. Szy, znaczy przez SCH po niemiecku. Mówię po niemiecku. Sz, L, A, Flagen. Flagen. Dobra, sprawdźmy naszego Schlagen. Schlagen. Co ty sobą reprezentujesz? Specjalny atak zwiększony kosztem defa. Nie wiem, czy to dobrze. On chyba bazuje tak... Widzę, że speeda ma dobrego, ale czy on specjalny, czy on fizyczny atak bardziej? Nie wiem. Nie wiem, nie powiem wam szczerze. Szczerze powiem, że nie wiem. Ale dobrze, jest 10. poziom, jest 10. poziom. Bardzo fajnie. Wodny Pokémon zawsze na propsie. Pamiętajcie. Szczególnie, że kolejna sala... Jaka to będzie kolejna sala? Muszę sobie zobaczyć. Nie, normalna będzie. No to by się w sumie walczący przydał. W sumie by się walczący przydał. Ale no już jest jak jest. Nie mam ani walczącego, ani takiego, więc... Więc musi być, kochani, tak jak musi być. Dobrze. Idźmy do walki z Cherenem. Nie wiem, czy dobrze robię. Szczerze wam powiem. Tego nie wie nikt. Jestem w ogóle jakiś taki niby pozytywnie nastawiony do tej serii. Ale szczerze wam powiem, że taki troszeczkę zalękniony jestem. Which of the following items cures poison? No oczywiście, że antidotum. Ding, ding, ding. Right answer. Now for the next question. The item that cures paralysis is paralyze heal. Okay, but... Aha, który budzi? No to oczywiście, że ten. I otrzymujemy full heal, bardzo fajnie. Jestem troszeczkę zalękniony. Cały czas to mówię. Zalękniony, troszeczkę, nawet troszeczkę bardziej zalękniony, niż wam się to może wydawać. Bo boję się, że przedwcześnie tą serię skończę, a tego bym nie chciał, tego bym nie chciał, ale się zaparłem, powiedziałem, że dam radę, więc trzymajcie mocno kciuki i mam nadzieję, że wy też we mnie wierzycie. Bo jak już wy we mnie nie wierzycie, to już jest tragedia. Ale okej, nie no, żartuję. Jedziemy z tym śledziem, szkoda czasu. Cheren. Ja mam nadzieję, że wyleczyłem Pokemony. Chyba walczyłem, co? Co? I just got this cool electric Pokemon, aha. Czyli ma jakiegoś elektrycznego Pokemona. Tego nie sprawdziłem, nie pamiętam bynajmniej u Judiego. I jaką ona może mieć tutaj, jakiego elektrycznego Pokemona? Dobra, ma Tepiga. Pierwszy jest Bogdan, więc absolutnie musimy spieprzać.
Tail Whip. Tackle. Okay. Kolejny Tail Whip. To się źle skończy. Tackle. Defense Curl. I tackle jest! Dobra, Tepig leży. To już jak Tepig leży, to już jest połowa sukcesu. Aczkolwiek Sarę muszę zmienić, bo ma zmniejszoną defensywę. Niech może idzie Kamil. Elekid. Sand Attack. Próbujemy go troszeczkę osłabić mu celność. On defensywę mi zmniejsza. Dobra. Czasami te sand ataki się przydadzą. Przydawają bardzo. Okej. A już bardziej mu się nie da. Dobra. Próbujemy bite'em. Ała, dobra. Czyli też czas zmienić. Bogdan. Vine Whip. Static, no serio. Quick attack. Jest! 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 Mamy to. Dobrze, moi mili, moi drodzy. Dostajemy Oranberry. Więc w sumie dobrze. Teraz tak. Na to wychodzi, że my możemy iść do sali. Ale zanim my pójdziemy do sali, warto by było troszeczkę podtrenować Pokemony moim zdaniem. Bo gdyż aczkolwiek, ponieważ że super potiony mam dwa potiony. W razie W no mogę coś używać, ale no niemniej jednak moje Pokemony są za słabe, chociaż przynajmniej po levelu po dwa, taki 17 poziom mi się wydaje, że będzie odpowiedni dla nich wszystkich, więc moi kochani, ja na chwilę zrobię przerwę i wrócę do was, jak już podtrenuję Pokemony, ok? Dobrze, to za chwilę jestem. Witam was, kochani, po krótkiej przerwie. Najważniejsze jest to, że udało mi się podtrenować Pokemony. Zaraz wam to pokażę. Wszystkie mają 17 poziom, tak jak zapowiadałem. Schlagen, ładnie. Jedyny atak, który doszedł, to w sumie jest Fury Swipes. Bogdan, ładnie 17 poziom. Leaf Tornado się nauczył, także też bardzo fajnie. Kamil niczego nowego się nie nauczył. A Sara ewoluowała w Herdiera, no i się skończyło dobre. Tak jak zresztą mi mówiliście, że tylko do ewolucji będzie miała pick-up. Teraz już ma Sandrush. W sumie dobrze, no jakby mógł poznać Sandstorma, tylko że sam będzie obrywał przez to. Przez tego Sandstorma. Ale zawsze ten speed by troszeczkę boostował się.
Bo ma zmniejszony, ale to jest akurat tam najmniejszy, najmniejszy problem z tego wszystkiego. Największym problemem prawdopodobnie będą te liderki, bo w sumie tu są liderzy w normalnych wersjach, a tutaj będą sfeminizowane. <laughs> Sfeminizowani liderzy. Także no zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Będziemy sobie powoli próbowali przejść tych liderów. Come inside. Możemy sobie wejść. Fresh Water, bardzo fajnie, właśnie, bo oni będą tutaj mnie wspomagać. Nie będę tego tłumaczył, bo ja pamiętam, tłumaczyłem to kiedyś, jak to przechodzić. To jest bardzo proste. Trzeba po prostu wchodzić na kontry, jakie są czyli przeciwieństwa typów, jakie są na tych koturnach, czy jak to tam się nazywa, Trico. No to Trico, skoro Trico to nie jest zbyt dobry pomysł, jeśli chodzi o Schlagena. Niech może idzie Kamil. Bite. I tackle, ok. Send something. Co to może być? Dobra, może zostanie Mudkip. W sumie najlepiej by było, jeśli chodzi o Mudkipa, to by było Bogdanem. Ale okej, Kamil dał radę. I zgaduję, że będzie Torchic, więc niech idzie Schlagen. Skoro są te trzy Pokemony, no to musi być trzeci taki. Także nie ma w ogóle o czym mówić. Idźmy się podleczyć. Będę tak łaził w tej nazad, bo szkoda mi przedmiotów leczących. Dobrze. Idziemy dalej na wodę. Oczywiście, że grass. I tu mamy kolejną pokojówkę, z którą sobie będziemy walczyć. Turtwig, czyli tu będą Pokemony z regionu Sinnoh. Startery Absorb. Ok, jedziemy z Tackle, Absorb, Tackle. Pięknie, mamy to. I Send Something. Pewnie będzie wodny, Piplup. Więc może zmieńmy na Bogdana. Chyba że będzie akurat Chimchar. Fucking shit, no nie zgadłem. Ale niech idzie Schlagen. W sumie. Bo why not? Pięknie, Chimchar leży. I Send Something. No to teraz jak był Chimchar, no to będzie Piplup, więc w sumie Bogdan. Leaf Tornado. Pięknie. Teraz to już Bogdan będzie chodzącą siłą. Wręcz. Dobrze, tu już będzie liderka bądź liderki, nie wiem, z którą w ogóle będę walczył. Jeśli wybrałem trawiastego, to chyba będę walczył z Chilli, tak? Chyba tak. Ogniem powinienem walczyć. No teoretycznie, a jakie to będą miały Pokemony, to nie mam bladego pojęcia.
Welcome to the Straiaton City Pokemon Gym. Okej, I'm Chilli. Dokładnie, ona Fire type, Cress, Water i Silent Grass type. Trzech liderów. No i teraz the three of us will decide whom you will battle. First Pokemon you choose, dokładnie. Moim pierwszym wyborem był Grass type, więc walczę z Chillim. Co tu dużo mówić, kochani. Wydaje mi się, że walka o odznakę, jeśli pójdzie mi w miarę dobrze, to już będzie dobry znak. Także miejmy nadzieję, że tak będzie i pójdzie mi w miarę dobrze. I uda mi się zdobyć tą oznakę bez większego szwanku. Trzymajcie mocno kciuki. Pokemony mam wytrenowane. No nic nie mogę sobie zarzucić, tak? Podszedłem bardzo poważnie i w miarę profesjonalnie do tematu. I miejmy nadzieję, że też tak ta walka będzie wyglądała. Cóż. Boję się. Trzymajcie kciuki. Ha, Dimitri versus Chilli. Matko, jak sfeminizowana. 4 Pokemony. Lillipup. Dobra, ja mam Schlagen na pierwszym miejscu. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy niedobrze. Użyjmy Water Gun. Work Up. Fajnie. Kolejny Work Up. Będzie pewnie Bite. Dosyć sporo to zabrało po tym Work Upie. Tackle. I jesteśmy szybsi. Jest! Pięknie. Lillipup pada, ale Schlagen będzie troszeczkę uszkodzona. Więc muszę spadać i nie wiem na kogo kompletnie. Niech idzie może Sara. Houndour. No teraz by się akurat przydała moja Schlagen, ale Sara, no błagam cię. Nie wiem, czy użył, bo już teraz tak nie patrzę kompletnie, co się dzieje. Nie wiem, czy użył przedmiotu leczącego, czy nie użył. Na pewno Oran Berry chyba miał Lillipup, no ale to i tak nie zmienia faktu, że... Dobra, zostanę może. Charmeleon. Fire Fletch. I muszę spadać. Kamil. Bite. Okej, speed mi wzrósł. Od kiedy Charmeleon w ogóle zna Bite? Jeszcze zostałem sflinchowany, ale jestem teraz szybszy dużo. Więc myślę... Potion, dobra. Mogę użyć Potion. I ja chyba użyję Potion. Nawet Fresh Water, obojętnie. Po prostu przedmiot leczący mogę użyć.
I się zastanawiam teraz, czy Kamila, czy Schlagen. Skoro on miewa Pokemony ogniste, podejrzewam, że kolejnym Pokemonem też będzie Pokemon ognisty. Więc w sumie wyleczenie Schlagen nie byłoby najgorszym pomysłem. Kamil, wytrzymaj. Cokolwiek by się nie działo, jest. Dobra, mamy to. Fakt faktem. Będę szybszy. Ale czy damy radę go pokonać? Nie wiem. Niech idzie Schlagen. Water Gun bezpośrednio, no musi go zabić. Nawet jeśli Berry... O ty mendo. Miało się Berry do użytku. Ten something. Nie wiem, co to będzie. Pansear. Okej. Oran Berry. Work up. Incinerate. Przeżyj, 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 Panpour, przeżyj. Jest! Jest, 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 jest. Jest moc, jest siła, jest! Ale to będą emocje, już mi się podoba ta seria. Bez straty Pokemona, bez straty Pokemona. Ha, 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 ha. Loser, loser, I am winner, winner. Ha, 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 ha. Dobra, mamy to. Dawać mi tą odznakę. Trio badge, bardzo fajnie, cieszy mnie to. Straina będą się mnie słuchać i otrzymujemy TM83 Work Up. To jest bardzo fajny ruch i myślę, że nawet bym skusił się kogoś nauczyć tego ruchu. Dobrze. Hey there, I'm Fennel. Okej, poznajemy profesor Fennel. Teraz idziemy do niej. Na górę, okej. A, ona nam da tą najbardziej potrzebną rzecz. O, HM to jest najpotrzebniejsza, jedna z potrzebniejszych rzeczy. Ale dostaniemy drugą, najbardziej potrzebną rzecz w grze. A mianowicie to Game Sync, czy nie? Czy dopiero później? Chyba później dopiero dostaniemy. Impressive. Dobra, nie wiem. Chyba by było na tyle. Do Dreamyardu po raz drugi pójdziemy sobie może w następnym odcinku. Myślę, że to jest tak czasowo idealnie wyjdzie ten odcinek. Dużo się działo. Na pewno nie brakowało emocji w tym odcinku. Pójdziemy już tu w stronę Dreamyardu. Kolejny odcinek zaczniemy właśnie od Dreamyardu. Ładnie tam sobie złapiemy kolejnego Pokemona, bo tam możemy sobie encounter ładnie zrobić jeszcze. Także bardzo fajnie. Udało nam się zdobyć pierwszą odznakę UPIA bez straty Pokemona. To jest jeszcze lepsza wiadomość.
I już teraz wiem po tej walce z Chillim, że to naprawdę będą niesamowite emocje w tej grze. Także cieszę się, cieszę się, bo będzie się znowu dużo działo u mnie na kanale. Mam nadzieję, że będziecie razem ze mną to wszystko przeżywać. Ja wam za dzisiaj dziękuję. Dziękuję za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście, jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza z imieniem. Jak również zachęcam was do subskrypcji kanału, jeżeli jesteś nowy. Zapraszam też na grupy na Discordzie Pokemonowa Planeta, gdzie się naprawdę bardzo dużo rzeczy dzieje. Bardzo dużo osób ciekawych można poznać i wiele się nowinek ze świata Pokemon dowiedzieć. Także zachęcam do dołączenia do tej grupy. Jak również zachęcam do dołączenia do mojej grupy Trenerzy Dimitriego, gdzie też już się coraz więcej dzieje, community się nasze powiększa, także serdecznie was pozdrawiam, chłopaki i dziewczyny z mojej grupy i zachęcam do dołączenia. I zachęcam też do spojrzenia na mojego Instagrama, gdzie też już się coraz więcej rzeczy dzieje. Obiecałem sobie, że w tym roku zacznę zabierać się do tego Instagrama i powoli, powoli, powoli uczę się być influencerem, chociaż nie jest to łatwe. No ale okej. Za dzisiaj wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.